Cześć, przychodzę do Was dzisiaj z małym testem dość starych już gogli przeznaczonych do P C V R, to znaczy Lenovo Explorer. Lenovo Explorer to headset V R z rodziny Windows Mixed Reality, zaprojektowany jako przystępne cenowo rozwiązanie dla użytkowników komputerów osobistych. Ze względu na podobny próg cenowy nie sposób uniknąć porównywań do popularnego modelu Meta Quest dwa. E, Sprawdzimy, jak Lenovo Explorer wypada w tym zestawieniu. Wspomniałem już, że gogle od Lenovo należą do Windows Mixed Reality, ale być może nie każdy wie, co to jest. Jest to nierozwijana już platforma Microsoftu, w ramach której wielu producentów wydawało kompatybilne ze sobą, choć różniące się specyfikacją headsety V R. Sprzęt produkowały firmy takie jak H P, Acer, Samsung, Asus, Dell, Lenovo oraz sam Microsoft. Co prawda Microsoft zapowiedział wycofanie platformy, jednak, e, wycofanie jej ma nastąpić pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i do, od tego czasu przestaną się pojawiać aktualizacje bezpieczeństwa, ale jestem przekonany, że samo korzystanie z gogli będzie jeszcze długo możliwe, bez większych problemów. Wracając do gogli, pasek mocujący headset do głowy przypomina popularne akcesoria typu Holostrap do Questa dwa, oferując solidne trzymanie. Komfort użytkowania niestety obniża uchwyt od kabla słuchawkowego umiejscowiony na boku, który może niektórym przeszkadzać. Rozdzielczość dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści, czyli tysiąc czterysta czterdzieści na tysiąc czterysta czterdzieści na oko, pozostaje niższa w porównaniu do dzisiejszych standardów, przez co siatka pikseli jest niestety zauważalna. Na przykład Quest dwa posiada sumarycznie trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt cztery na tysiąc dziewięćset dwadzieścia pikseli. Mimo to, nawet przy tej rozdzielczości gry takie jak Half-Life Alyx potrafią zachwycić, szczególnie tych, którzy nie mieli okazji korzystać z nowszych headsetów. Brak fizycznej regulacji rozstawu źrenic I P D może utrudnić dostosowanie obrazu, zwłaszcza użytkownikom z szerokim rozstawem źrenic. Software'owe dostosowanie działa tylko w ograniczonym zakresie. Ja na przykład mam dość szeroko rozstawione oczy, blisko maksymalnych ustawień dla Questów, i tutaj faktycznie odczuwałem to, że mam źle ustawione I P D i bardzo zauważalnie degradowało mi to obraz. Kontrolery ruchu oferują, e, pełną interakcję, a ich tracking jest w miarę poprawny. Kilka razy miałem problem w grach, gdzie trzyma się coś dwuręcznie, ale nie było to coś uniemożliwiającego granie. Niestety technologicznie są znacznie słabsze od kontrolerów Meta Quest, e, ze względu na brak czujników zbliżeniowych, opierając się wyłącznie na zwykłych przyciskach. Do tego jedynie spusty są analogowe. Przyciski na boku działają zero-jedynkowo.
Gry raczej tego nie wykorzystują gameplayowo, ale zawsze fajnie wygląda płynna animacja zaciskania dłoni skorelowana z naszym ruchem. Śledzenie headsetu jest dość precyzyjne dzięki wbudowanym czujnikom. Działają więc tak jak na przykład w Questie, to znaczy gogle same śledzą swoje położenie oraz położenie kontrolerów. Nie trzeba rozstawiać w mieszkaniu dodatkowych kamer, stacji śledzących i tak dalej. Oczywiście wiąże się to z brakiem śledzenia całego ciała. Pomimo że Lenovo Explorer to już dość wiekowy headset, y, instalacja i konfiguracja przebiegają zaskakująco bezproblemowo. Windows Mixed Reality automatycznie rozpoznaje sprzęt, Steam V R również pobiera aktualne sterowniki i bardzo szybko można rozpocząć grę, korzystając ze środowiska Windows Mixed Reality albo ze Steam V R. Same gogle łączymy do komputera kablem H D M I oraz U S B, następnie parujemy kontrolery przez Bluetooth. Kabel jest dość długi i miękki, e, pod warunkiem, że P C stoi we w miarę dostępnym miejscu mieszkania. Jeśli komputer jest jak u mnie w samym rogu pokoju, e, to jest już troszkę gorzej. Oczywiście do jakichś systemów podwieszania kabla pod sufitem trzeba już, e, zorganizować odpowiednie przedłużacze. Same kable wychodzą na stałe z gogli, więc nie można ich po tej stronie łatwo rozłączyć. Podsumowując, jest to sprzęt, który dalej jest w stanie dać całkiem sporo frajdy. Nie można jednak oceniać sprzętu w oderwaniu od ceny i alternatyw. Używane Lenovo Explorer można znaleźć za około pięćset złotych, podczas gdy zestawy Oculus Quest dwa są dostępne już od siedmiuset. Przy tej różnicy w cenie Quest dwa oferuje wyższą rozdzielczość, lepsze kontrolery, bezprzewodową grę, możliwość pracy samodzielnej bez peceta. Dlatego dla zdecydowanej większości użytkowników będzie lepszym wyborem. Lenovo Explorer może być przydatny, jeśli posiadamy słaby komputer bez portu U S B trzy zero, e, bez odpowiedniego Wi-Fi do bezprzewodowej gry, a niższa rozdzielczość lepiej współgra ze starszą kartą graficzną. Jednakże nawet w tej sytuacji Quest drugi pozostaje bardziej przyszłościowym rozwiązaniem. Na dzisiaj to tyle. Zachęcam do zostawienia subskrypcji. Dzięki i cześć.